Siemanko, siemanko, wiadomości garażowe, co tam się ostatnio działo, co tam u mnie słychać, bo dawno nic nie było trochę nagrywane, dawno nic u mnie nie widzieliście. A więc co, nowa data, <laughs> młodszy ja, jak zwykle, nieogolony. U mnie się nic nie działo troszkę, bo jak widzicie, nagrywam nie z garażu. Tutaj nagrywam telefonem, widzę, że ostrość z ostrością różnie bywa. Jestem busem nie koło siebie na podjeździe, tylko z tej strony mam morze, z tej strony mam jakąś tam zatokę. Tutaj sobie jakieś tiry jeżdżą. <laughs> Żyję od ponad miesiąca na ośmiu metrach kwadratowych. Wy to pewnie oglądacie już po nowym roku, kiedy już wróciłem albo już jestem zaraz przy domu. Trochę będzie też o podsumowaniu, o takim, o takim wyjeździe moim, jeśli chcecie w ogóle taki film, bo wiem, że to trochę nie trafia w kanony, że tak powiem, mojego graciarskiego kanału, ale troszkę o takim życiu w wanie i o tym, gdzie jestem i co tutaj się działo, jak tutaj się w ogóle funkcjonuje i tak dalej. To może troszkę też opowiem. Chodzi głównie o Hiszpanię. Za mną w tym momencie jest ponad pięć i pół tysiąca kilometrów za kierownicą tego oto bolidu, tego mojego wykonanego campervana. No i żyjemy tutaj z rodziną w cztery osoby. Ja, żona, ośmiolatka i roczniak. <laughs> Jak to jest? No, jest różnie. <laughs> Co wam będę ściemniał. Są plusy, są minusy, ale plusami są niewątpliwie na pewno widoki. Dzisiaj jesteśmy w dolinie Ebre, Embre, nie wiem jak to się wymawia, tak się jakoś pisze. Z tej strony góry, zatoka, a z tamtej strony morze. No i ogólnie miejscówki na dziko. Dzisiaj słońce już wstało, tutaj w ogóle w Hiszpanii jest tak jakoś dziwnie, bo słońce wschodzi o ósmej coś dopiero, jest do, do tego czasu jest po prostu totalnie ciemno. Za to zachodzi dopiero gdzieś o osiemnastej robi się ciemno, czyli nie tak jak w Polsce. Ciepło, jak na grudzień to podobno bardzo fajnie. Tutaj widzę jakieś tam kormorany, bo tutaj w ogóle jest strasznie dużo ptactwa różnego. Teraz to tego pewnie nie widzicie po kamerze, ale jest tego tutaj sporo. Dojechaliśmy tym bolidem aż na Gibraltar i tam też troszkę pozwiedzaliśmy, trochę pochodziliśmy po tej, po tej górze, bo to w sumie ja wiedziałem, że w Gibraltarze jest tam jakaś góra, ale nie wiedziałem, że Gibraltar jest całą górą. No ale to, to człowiek właśnie się tak dowiaduje. W sumie Bez awarii, jak na razie, jeszcze przede mną dwa i pół tysiąca kilometrów. Mam wyciek, który był już wcześniej. Wydawało się, że zarówno ja, jak i mechanik, do którego oddawaliśmy, oddawałem samochód, <clears throat> poradził sobie z tym, bo po prostu tam był dekiel niedokręcony i wydawało się, że to stamtąd sobie podcieka olej, ale nadal podcieka, więc mam podciek oleju. Trochę oleju już musiałem dolać, bo trochę tych tysięcy kilometrów jednak zrobione. Nie jest to jakieś groźne, natomiast ścieka mi trochę też na pasek klimatyzacji. Z tym, że teraz jest zima i tej klimatyzacji raz ją włączyłem, bo rzeczywiście było tak gorąco, że chciałem trochę schłodzić i raz chyba trochę chciałem szyby odparować, bo to jest właśnie minus też szyb, że niestety tutaj te szyby z rana są po prostu zaparowane. Jeśli tutaj nałożymy te maty, to, to niestety mamy skondensowaną wodę. Co w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim chciałbym robić i co będę robił? Pewnie będę Was trochę zanudzał, pewnie jeszcze jednym kamperem, bo stoi taka baza, yy, którą Wam pokazywałem lub nie pokazywałem, więc na pewno z tego film będzie. Na pewno ta yy, R K poliftowa w manualu, takie podsumowanie, co tam robiłem, bo jest ten materiał w sumie nakręcony, ale nie miałem czasu, kiedy go po prostu pomontować, yy, poskładać. Wiem, że u mnie te filmy są takie prawie na strzała, ale tam trochę tych filmów, trochę tych cięć było, bo tam trochę rzeczy robiłem i nagrywałem takimi, że tak powiem, partiami. To na pewno to będzie. Będzie nowa R K, nowa R K w no, takim gruziarskim stylu, bo ona ma nawet napisane Volvo Gruz. To jest Volvo jeden i jest to Safron z nowym silnikiem, takim trochę pomodzonym. Tam jest kucizna, różne hybrydy, wydechy z kwasówek, takie różne rzeczy. Więc będziemy się takim czymś bawić. <clears throat> Auto jest przygniecione po drzewie, więc też ciekawe, więc no, typowo tak jak na mnie, graciarsko. <laughs> Tutaj się nic nie zmienia. Będę chciał na pewno też w tym roku ze Sierrą powalczyć, żeby ona po prostu też wyjechała. Oraz może plany garażowe. Nie wiem, jak to jeszcze wyjdzie, bo mam też ambitny plan związany z, z, jakby ze swoją nieruchomością. <clears throat> Miałem się w ogóle wyprowadzać z okolic Warszawy, ale na razie się z tym wstrzymuję, bo, bo to jeszcze nie ten czas chyba po prostu. Zobaczymy, jak to jeszcze będzie. Miętówka, miętówka czeka na przeszczep na manuala, więc to też taki może jakiś materiał z, te, z tego będzie i też chciałbym to wykonać. No i garaż, garaż. Na, na garażu bardzo mocno bo chciałbym się skupić w tym roku, chciałbym to, to zrobić. Oraz nie wiem, czy nie pójdę w zabudowy kamperowe ogólnie, jako bardziej w, z, swoją działalność ograniczę, a bardziej właśnie pójdę <clears throat> w taką motoryzację typu zabudowy kamperowe i, i może, może to będzie jakiś taki ten, nie mówię, że, że tak, no, natomiast to są takie przemyślenia, które gdzieś na ten rok się yy, cisną. Chyba tak ten. A, no i jeszcze karawan. <laughs> Karawan, karawan. E, chciałbym go jakoś przebudować jeszcze w tym roku, też chciałbym coś z nim ciekawego zrobić. Więc e, wszystkie auta są. Czy będzie coś nowego? Znając mnie, na pewno coś będzie, bo to jest tak, że ja sobie robię bana na samochody, więc yy, i go regularnie nie przestrzegam. <laughs> Za często do mnie piszecie z różnymi gruzami, za często ja też coś znajduję, więc yy, no, różnie może być, więc będą na pewno pewnie jakieś nowe, stare egzemplarze i, i tak dalej. Pewnie będzie jakieś właśnie podsumowanie z wyjazdu tym kamperwanikiem. Oflagowany, ale bardzo sobie, sobie też oflagowany tylko tak, że mam ten VanGarage i z przodu mam VanGarage, miałem to ściągać, ale w końcu to zostało, ale bardzo sobie cenię incognito i jest to coś, co na pewno będę kontynuował w każdym kamperwanie, którym przynajmniej ja będę podróżował. Nie krzyczy, można zaparkować gdzie się chce i w ogóle. Tyle chyba na te krótkie wiadomości, takie niegarażowe. Jak mi się coś przypomni, jeszcze to pewnie dogram. Też nagrywam dzisiaj z telefonu, tak jak widzicie, pierwszy raz. Ten gimbal sobie jakoś tam z tym radzi, widzę, bo ten telefon jest dość duży i ciężki. <clears throat> Znaczy, no bez przesady, no ale do tego gimbala jest taki o wiele większy niż GoPro. Zobaczymy, jak będzie z jakością i z dźwiękiem. Standardowo brudna szyba, więc tutaj akurat się nic nie zmienia. <laughs> Pod tym względem nadal postarany na mierny minus, nawet na szynach. <laughs> Tyle. Co tam macie za pomysły, z czego się cieszycie, z których moich planów najbardziej, napiszcie w komentarzach. A co? Ja Was pozdrawiam i dzięki za obejrzenie. Cześć.